Witajcie kochani na kolejnym grzybobraniu. Dzisiaj mamy dwudziesty trzeci październik. No i na razie wybrałam się na prawuski. No i zobaczymy, czy coś dziś będzie. I już na razie widzę jedną sztukę i to drugą. Dzisiaj już niestety nie mamy słoneczka. Dzisiaj mamy już pochmurnie, mgłę. Ale lepiej jest chodzić dzisiaj, bo jest chłodniej. To idę dalej szukać. I jeszcze kozaczki się pokazują. I zobaczcie, jeszcze dwa. I tu jeszcze maluszek. I prawdziweczek. Taki trochę starszy. I kolejny. I zobaczcie, tu jakieś grzybki znalazłam. I nie wiem, czy to są boczniaki. Kurde, nie znam się na boczniakach. Ciekawe, co to za grzybek. Kolejny kozaczek. Jaki śmieszny. Zobaczcie, jaką mgłę mamy. Nic nie widać. A to co? O, prowusek. Piękniutki. Jeszcze jaki piękny bialutki.
O nie. I tu jeszcze jaki piękniutki. Zrobimy mu zdjęcie. Trawka, no idź tą trawkę. Ale pięknotek. No. Piękny. I byłam w sobotę w tym miejscu. I nie było. A dzisiaj w środę urosły dwie sztuki. Takie podobne do siebie. Piękne. No nie wierzę. Ale trzy. Ale trzy giganty. Ja cię. Zobaczcie ten, jaki piękny. Muszę mu zdjęcie zrobić. Ten. Ten. Kurde. Trzy. Ale cudak. Ten jaką ma nogę. Zobaczcie. Ja cię. Nie no, jaki piękniś. Ten kolejny. Jakie cudne. Zobaczcie, jakie trzy sztuki. No nie wierzę. Ale tak szłam lasem i mówię, spojrzę się tu w tą stronę. I patrzę, dwa widziałam i trzeciego nie widziałam. Boże, dopiero podeszłam. A tu takie piękności. No śliczny ten. I to będą zdrowiutkie, bo to w trawie. No to idę dalej szukać.
Kolejny prawdziweczek. Ale piękniutki. Grubasek. I kolejny. I kolejna sztuka. W stałym miejscu. Stałe miejsce niezawodne. O, a tu obok maluszek. Już go zobaczyłam, to muszę wziąć. No niestety, nie urósłby. Piękny. I na razie tyle mam w koszyczku, ale jeszcze, jeszcze pójdę w inne miejsce i jeszcze dopełnię koszyczek. Pod spodem mamy prawdziweczki, kozaki, no jeszcze gąski byłam na siwych. O, kotek. No, ale te piękne. Trzy sztuki mi się trafiły. Jeszcze pojadę w inne miejsce. To koszyczek się dopełni.